Jak powszechnie wiadomo, odpowiedzialność za całe zło współczesnej literatury i kinematografii ponosi Stephenie Meyer i jej Zmierzch. Gdyby nie saga o błyszczącym wampirze Edwardzie, E.L. James prawdopodobnie nigdy nie napisałaby 50 twarzy Greya, która to książka, jak na przerobiony fanfic przystało, prezentuje jeszcze niższy poziom. Wreszcie, gdyby nie pseudoliterackie wysrywy o pięknym Christianie, światła dziennego nie ujrzałby totalny, pukający w dno od spodu paszkwil Blanki Lipińskiej pod tytułem 365 dni. Nie może zatem dziwić, że Zmierzch zainspirował również Vitaliya Versace, urodzonego w Moskwie wannabe reżysera, znanego głównie z bezczelnych, niskobudżetowych przeróbek disneyowskich hitów, takich jak Aladdin czy Księga Dżungli. Versace w swoim stylu bezpardonowo zmasakrował oryginał, udowadniając, że wbrew obiegowej opinii nie każde love story jest lepsze niż Twilight. Przed wami chwytająca za serce historia Aureliusa i Chloe, czyli ostatni wampir na ziemi. Film zaczyna się ostrzeżeniem dotyczącym praw autorskich, co jest dość zabawne, biorąc pod uwagę, że reżyser tego barachła nakręcił m.in. chamski plagiat Castaway i nawet nie zadał sobie trudu, żeby zmienić tytuł. W każdym razie, jeśli pewnego dnia zniknę bez słowa, będzie to oznaczało, że zostałem namierzony przez ludzi Witalija. W główną rolę męską Aureliusa, czyli Edwarda Cullena z Second Handu, wciela się Michael Ball, koleś, którego umiejętności aktorskie stoją na poziomie osikowego kołka. Rozumiem, że twórców nie było stać na Roberta Pattinsona czy jakiegokolwiek przyzwoitego aktora, ale skoro nie wymagali talentu, to mogli przynajmniej poszukać kogoś bardziej wyględnego. Żeby uwierzyć, że chłopak o aparycji piwniczaka z przetłuszczonymi włosami stanie się obiektem westchnień młodych dziewcząt, trzeba zawiesić niewiarę w bardzo głębokiej szafie, takiej prowadzącej do Narni. Żeńska protagonistka, Chloe, jest wyciosana z tego samego surowego drewna, ale chociaż przypomina człowieka, a nie postać z Simsów. Okej, do brzegu. W ramach projektu z literatury uczniowie bliżej nieokreślonej szkoły mają wystawić Drakulę Brama Stokera. Niezwykłym zbiegiem okoliczności Aurelius zostaje wylosowany do odegrania Drakuli, natomiast Chloe trafia się główna rola kobieca. Odpierając ewentualne zarzuty, to nie przypadek, to przeznaczenie.
Blady, gburowaty outsider natychmiastowo wzbudza zainteresowanie niewinnego dziewczęcia. Nic dziwnego, twarz to mu chyba Michał Anioł dłutem haratał. Wcale nie Bella proponuje wcale nie Edwardowi wspólną naukę kwestii. Przy okazji odgrywają scenę picia krwi, która chyba miała być zmysłowa, cholera wie, dialogów praktycznie nie słychać, co znacząco utrudnia interpretację poszczególnych scen.
What do you think? Try something else?
Yeah. I mean, no. I mean, do you want to try something else?
You really shouldn't mumble, because I can't understand a word you're saying.
Aurelius to pozbawione charakteru i wolnej woli popychadło. Panna zaprasza go do biblioteki, okej, czemu nie. Proponuje wypad na kawę, jasne, nie ma sprawy. Spotkanie w kościele, spoko, brzmi fajnie. Facet zgadza się na wszystko i nie wykazuje krzty inicjatywy. Jest wobec Chloe obojętny, by nie rzec opryskliwy.
So did Aurelius end up going with you?
Yeah, he did. He seemed to really enjoy it.
Skąd tak optymistyczne wnioski? To, że chłop jeszcze ci nie przywalił, nie oznacza automatycznie wielkiego uczucia.
This is true love. Think this happens every day?
Po wspomnianym wcześniej romantycznym wypadzie na mszę, ojciec Chloe, który chyba jest pastorem, zaprasza tłustowłosego absztyfikanta na obiad. Ciekawe jak zareaguje.
Okay then. Sounds great.
Typ chyba założył się z kolegami, że na każde pytanie będzie odpowiadać twierdząco. Czekam w takim razie, aż każą mu skoczyć z mostu. Im prędzej zakończymy ten żenujący challenge, tym lepiej. Podczas rzeczonego obiadu poznajemy kolejnych członków rodziny głównej bohaterki, matkę o typowo amerykańskiej urodzie i młodszego brata imieniem Chad, najwyraźniej też chowanego na swojskim smalcu. Wkrótce dowiadujemy się, skąd te boskie kształty. Głównym i jedynym daniem uroczystego niedzielnego przyjęcia jest kurczak z KFC. No nie powiem, gospodyni włożyła w przygotowanie posiłku mniej więcej tyle serca, co Vitaliy Versace w nakręcenie tego chłamu. Początkowo atmosfera jest całkiem miła, do czasu gdy Aurelius wyjawia, że studiuje hematologię.
In our religion, we believe that blood is sacred, and we are not allowed to eat blood of any kind or receive blood transfusions.
Tak, mamy do czynienia z rodzinką Jehowych, którzy stanowczo potępiają transfuzję krwi, ponieważ działania ratujące ludzkie życie muszą być inspirowane przez szatana. Logiczne.
We believe that blood should not be passed from person to person.
Now, I'm a doctor, and we believe that without surgery, a patient in your condition can suffer from a major case of deadness.
So if you were in a bad accident and lost a lot of blood, you'd be in a real predicament then. That's a shame.
To zabrzmiało jak groźba. Aureliusie, urosłeś w moich oczach. A tak w ogóle, do jakiej oni szkoły chodzą? Od kiedy studenci hematologii mają zajęcia z literatury? Nie minęło nawet pół godziny, a mnie już rozbolał mózg.
My brain hurts!
Po przemiłej biesiadzie koleś wymiotuje kurczakiem. Nie pytajcie, ja po pikantnych skrzydełkach też miewam sensacje żołądkowe. Później emo Edward zaczepia gościa transportującego pobraną krew i zamawia 5 galonów świeżej juchy z dostawą do domu. Kierowca nie widzi w tym nic podejrzanego ani niemoralnego. Spokojnie przystaje na propozycję. W tym uniwersum w ogóle mało kto myśli, o zadawaniu pytań nie wspominając. Każdy potulnie wypełnia polecenia, nie wnikając w szczegóły. A niby Stany Zjednoczone to ojczyzna wolności. Następnie otrzymujemy kilka romantycznych montaży, które mają na celu ocieplenie wizerunku trupiobladego przystojniaka i nadanie głębi płomiennemu romansowi. Bez rezultatu, ale doceniam próbę. W każdym razie z biegiem czasu dziewczyna powoli łączy kropki. Gdy dowiaduje się, że jej ukochany pochodzi z Grecji, nie ma rodziny, a w domu przechowuje trochę krwi, dochodzi do jedynego logicznego wniosku.
Get out. I need to go to my mind palace.
That you're
Say it.
a vampire.
Yes. Does that bother you?
No tak, bo greckie sieroty studiujące hematologię muszą być wampirami, inaczej nie mają racji bytu. Później Chloe trafia do lekarza, najwyraźniej cierpi na jakąś poważną chorobę. Może nawet doktor wspomina jaką, no ale ciężko coś wyłowić z tego bełkotu. Aurelius ponownie zostaje zaproszony na obiad i znów dostaje kurczaka z KFC. Wnioskując po waszym wyglądzie, domyślam się, że macie tam kartę stałego klienta, ale czasem dla odmiany moglibyście zamówić McDonalda. Tym bardziej, że biedak znów żyga nieświeżym drobiem. Tłumaczy zaniepokojonej dziewczynie, że to normalne, po prostu wampiry są uczulone na ptactwo domowe. Przypadkowym świadkiem tej odrobinę niezręcznej rozmowy jest Chad. Cholera, koleś, jako świadek Jehowy powinieneś wiedzieć, że do drzwi najpierw się puka. Póki co chłopak zachowuje podsłuchane rewelacje dla siebie, dzięki czemu możemy podziwiać niezwykle istotną scenę rzucania piłką. Widzę mocną inspirację The Room. Może to jakaś niepisana zasada słabych filmów. Fragment z bezcelowym rzucaniem piłką musi być.
Catch, Johnny! Woo! Yeah, nice snag. All right, Peter. Here we go, Mark.
Aurelius w ogóle nie stroni od aktywności fizycznej. Po powrocie do domu rozgrywa partyjkę ping-ponga. Sam ze sobą. Taki jest szybki.
Wieczorem Chad nie wytrzymuje presji i zdradza rodzicom, że według jego informacji chłopak Chloe jest wampirem. Myślicie pewnie, że starzy go wyśmieją, że każą ograniczyć oglądanie telewizji i okiełznać wybujałą dziecięcą wyobraźnię. Otóż nie, traktują sprawę z całkowitą powagą. Odpowiedzialny ojciec natychmiast jedzie do córki, by zadać jej pytanie, które wcale a wcale nie brzmi kretyńsko.
He said that he heard you say that Aurelius is a vampire. Is this true?
Słysząc potwierdzenie tych rewelacji, mężczyzna wychodzi, a chwilę później związany Aurelius płonie już na stosie. Trzeba przyznać, czasu nie tracili. Ciekawe, jak zwabili wampira do lasu. Zapewne po prostu zapytali go, czy nie chce spłonąć na stosie.
Okay then. Sounds great.
Let's light the fires!
Na szczęście w porę do akcji wkracza dzielna Chloe. Dziewczyna wbija do lasu i wymachuje spluwą, wygłaszając wzruszające przemówienie. Apeluje do ludzkich sumień, przypominając, że szlachetny młodzieniec chce wynaleźć lekarstwo na AIDS, a ona sama ma przecież AIDS. No i generalnie fajny z niego gość, zawsze dzień dobry na klatce mówi. Płomienny monolog nie przekonuje grupki fanatyków. Puszczają Aureliusa wolno dopiero kiedy Chloe strzela do jednego kolesia. Cała ta akcja z bronią jest tak zaskakująca, że do teraz nie wiem, jak ją skomentować.
I'm not playing around.
Kiedy wściekła, kilkuosobowa tłuszcza wreszcie odpuszcza, zakochani mogą spokojnie porozmawiać o przyszłości. Dziewczyna prosi ukochanego, by ten zmienił ją w wampira i tym sposobem niejako wyleczył z nieuleczalnej choroby. Nieśmiertelnemu studentowi początkowo nie uśmiecha się użeranie z nieśmiertelną pannicą, ale podczas szkolnego przedstawienia zmienia zdanie i gryzie Chloe w szyję. Dokładnie w tym momencie, gdy Dracula ma ukąsić Minę. Piękne, przemyślane zakończenie, normalnie wzruszłem. Wybaczcie, jeśli omówienie ostatniego wampira na ziemi wyszło nieco chaotyczne, ale taki właśnie jest ten film. Do pewnego momentu to zlepek luźno powiązanych ze sobą scen, w większości prowadzących donikąd. Później struktura robi się trochę bardziej spójna, jednak nie zmienia to faktu, że całość zasługuje na miano mega paździerza. Vitaliy Versace miał szansę coś z tej kaszany ulepić, podnieść problem chorób krwi, uprzedzeń wobec odmienności, albo chociaż skrytykować nielogiczne podejście Jehowych do kwestii transfuzji. Ale nie. Trzeba było wszystko spłycić do poziomu ckliwego romansidła. Z drugiej strony przy takich brakach warsztatowych i aktorach prosto ze szkoły Tomiego Wiseau, nawet najlepszy scenariusz wypadłby nomen omen blado.
Może książka Mandy Abraham jest lepsza. Prawdopodobnie jest, wątpię, by istniał jakikolwiek wytwór szeroko pojętej kultury gorszy od tego badziewia. Nie czytałem i raczej nie zamierzam. Oczywiście podczas pierwszego seansu bawiłem się doskonale, podczas drugiego też zdarzało mi się parsknąć, ale ewidentnie nie taki cel przyświecał twórcom filmu. Daję 8 na 10, bo kubełek Classic XL z KFC zawiera 8 hot wingsów.
Touch a button, things happen.